Witam Was w kolejnym odcinku Dekoracje do Twojego domu. Będziemy robili kolejny wieniec na Boże Narodzenie. Tym razem nie będzie na drzwiach, chociaż może być też na drzwiach. Ja Wam pokażę, w jakim celu można go użyć. Zaczynając pleść wieniec. Przymocowujemy drucik i nie obcinamy, miałam obciąć. Będziemy robili ze świerku. Ucinamy sobie kawałki świerku. I to jest ważne, że on będzie musiał być pleciony na okrągło, też boki. Czyli bierzemy sobie pierw boki, przymocowujemy. Pamiętajcie, żebyście dużo i końcówki od świerku ucinamy zawsze te, gdzie są trzy. Tak ładnie wygląda wtedy. I w tym samym kierunku wkładamy sobie. I kolejne. Pleciemy, pleciemy. A jak już ładnie świerkiem pachnie. Mm, czysty las. Uwielbiam robić bożonarodzeniowe dekoracje. Ja już mam, już mam tu szał od, od października. Pamiętajcie, całe lato widzicie jakieś ciekawą gałązkę w lesie albo nad morzem, gdzieś tam jakąś ciekawą muszelkę. Wszystko zbierajcie, bo takie rzeczy się przydają. Jeżeli zrobiliście uplet u, i zawsze w tą stronę jedziecie albo w drugą, nie żeby odwrotnie, one w, w jednym kierunku mają się układać, ym, te gałązki. I teraz robicie tak, ja nie będę Wam pokazywała, używacie tutaj kleju w tym przypadku. Ym, I przyklejacie sobie na przykład pod gałązką trochę możecie trochę położyć, tak fajnie naturalnie wtedy wygląda. Na przykład trochę mchu Trochę szyszek. Przyklejacie sobie to normalnie. Tylko ja nie wzięłam moich tych. O, są. Kora. Tego koloru już nie zielonego, jak ja tu miałam wcześniej. I wszystko sobie w ten sposób tutaj przymocowujecie za pomocą kleju. Ja to zrobię y, moim drucikiem, żeby nie spadało to, ale to jest najlepiej klejem robić. Tak samo możecie sobie zrobić to samo, ten wieniec z mchu i przykleja się wtedy jeszcze lepiej. Tylko ja mam, ja mam akurat ze świerku tym razem. Tak to będzie wyglądało. I jak już to, i to jest tak mniej więcej zielone, zielone i szyszki brązowe. Tutaj mam na przykład takie białe, to jeżeli będziecie chcieli sobie albo w takim kolorze, to już zależy, jaką dekorację będziecie używali. Możecie sobie oczywiście przypiąć też plasterki cytryny czy pomarańcza. I teraz chcę Wam pokazać, jak wygląda właśnie mój wianek, który uwiłam i położyłam go na świeczniku. Do tej właśnie, to jest moja dekoracja. Ozdobiłam mój świecznik też koralikami i zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, mój wianek użyłam do tego świecznika. Fajnie wygląda moim zdaniem, pasuje do świeczek, gdzieniegdzie te białe, takie kremowe punkty. Ym, mimo że świecznik jest srebrny, użyłam takich złotawych y, koralików, bo one są lekko takie, nie wiem, pasuje na tej brązowej tasiemce do tych różnych szyszek i to wszystko nadaje takiego fajnego nastroju. Także może on wisieć też na ścianie, też bardzo fajnie wygląda. Może być oparty o ścianę. Obojętnie na stole. To jest właśnie moja dekoracja dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Pa!